Siemka, z tej strony Bayek, a to jest trzeci odcinek z Daily Vloga, czy Daily odcinków na moim kanale. I dzisiaj, jak mówiłem tam wczoraj, w poprzednim odcinku, dzisiaj będzie Farming 15 i jest Farming 15. Zanim jednak przejdziemy do samej gry, do save'a, to zostaw subskrypcję na tym kanale. Naprawdę bardzo Cię proszę, zostaw subskrypcję na tym kanale, bo bardzo mi jest ona potrzebna do rozwoju tego kanału. Łapeczki w górę, komentarza i dzwoneczka nie wymagam, chociaż są mile widziane. Tak jednak subskrypcję zostaw obowiązkowo. Bo wchodzisz na ten kanał, oglądasz ten minutę, dwie, nawet te 10 sekund i nie zostawiasz subskrypcji. To jest troszkę wobec mnie bardzo niemiło, jednakże mam nadzieję, że chcesz mi pomóc, że jesteś dobrym człowiekiem, masz dobre serduszko i zostawisz tą subskrypcję. Jeśli jesteś złym człowiekiem, nie zostawiaj subskrypcji. Jeśli uważasz, że jesteś dobrym człowiekiem, subskrypcję zostaw. A teraz zaczynajmy. Jeszcze oczywiście save od razu wczytujmy, bo tu nie ma na co czekać. Jak mówiłem w pierwszym materiale z Daily, ja będę sobie dodawał kasę na samym początku, aby nie grać na jakimś maszynach od zera do milionera, tylko po prostu króciutko maszyny nowe, najmocniejsze ciągniki od razu kupić, żeby to nie trwało nie wiadomo ile ta gra po prostu, żeby, wiecie, o co mi chodzi. W każdym razie i teraz robimy cięcie i widzimy się, jak już będę po dodaniu kasy. Jak widzicie, przed dodaniem mam 5992 euro. Po dodaniu kasy powinienem mieć około 100 milionów albo miliard, nie wiem, zależy, ile tam się zer wpisze. Więc do zobaczenia po cięciu, po dodaniu kasy. Dobra, jestem już po cięciu. Kasa, jak widzicie, dodana mam więcej niż milion, niż miliard. Teraz tak, przechodzimy do sklepu od razu i kupujemy ciężarówkę, bo ja, że tak wam powiem, chcę przetransportować sobie od razu wszystko do tam, gdzie chcę i dzisiaj będziemy robić tylko ścinanie drzew. Więc przejdźmy sobie od razu do sklepu z maszynami i jedźmy od razu do lasa, aby po prostu przygotujmy najpierw, zanim pojedziemy. Jedźmy do lasa, aby ścinać drzewa. Najpierw przygotujmy sobie pod to sprzęt.
I ile nam sprzętu wejdzie na ten transport? Nie mam zielonego pojęcia. W każdym bądź razie chciałbym, aby weszło jak najwięcej. No tylko jakby jeszcze fajnie było dopasowane do tego, jak potrzebuję je przewieźć, to już by było fajnie. No to tak szczerze powiedziawszy, nie najlepiej. Oczywiście od razu bierzemy, cofamy, nie ma co czekać. Jedziemy z transportem, no trochę dużo będzie jechania, ale spokojnie, damy sobie radę. Jedziemy, oczywiście no powoli, bo żeby się ten sprzęt nam nie wywalił, bo tutaj nie ma czegoś takiego jak pasu do trzymania, więc musimy jechać powoli i pojedziemy sobie w tej kamerze, bo żeby było wszystko bezpieczne. No i oczywiście włączamy migacze, bo w poprzednich farmingach nie było, a jednak przepisy ruchu drogowego są ważne. Od razu migacz na drugą stronę, że skręcamy i skręcamy. I tutaj myślę, że możemy docisnąć tego gazu, bo ta ciężarówka i tak będzie miała ciężko, żeby podjechać pod tą górę. Nawet sami widzicie, naprawdę, nawet sami widzicie, że ciężko jej jest jechać do góry, ale jedzie. Prawda, spokojnie i ciężko, ale jedzie. Gdzie pojedziemy? Nie no, chyba tam pojedziemy, tam gdzie kiedyś jak grałem tą farminga, to wtedy chyba tam pojedziemy ścinać drzewa. Albo tu. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Raczej tam pojadę, gdzie pierwszy raz ścinałem drzewa. No ale ciężarówko, dawaj, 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 dawaj. Ja już widzę, że ty nie możesz jechać, ale tylko jedziesz temu, że mam wysokie obroty i temu jedziesz, więc mówię ci, jedź szybciej. Coś się zaczyna rozpędzać ta ciężarówka, chociaż w dalszym ciągu jest jej ciężko, ale się już rozpędza. O, teraz to się już na 100% rozpędza, rozpędzi i się już rozpędza. 30 na godzinę. I oczywiście skręcamy sobie na spokojnie tutaj. I gdzie zajedziemy? No myślę, że taki podjazd tutaj będzie bardzo dobrą rzeczą. Od razu skręcamy. Ojojojojojojojoj. Wysiadamy. Nie, nie, nie. Ja chcę wsiąść tutaj, od razu wsiadamy.
Od razu tak. Zjeżdżamy od razu bez jakiegokolwiek precedensu. No ale ja chcę przecież przejechać. Cyk i pięknie. Jest dobrze. I teraz ten sprzęt jest tutaj zostawiony. My od razu bierzemy, jedziemy, cyk. Tam to się bierze i idzie do góry, idzie. My od razu jedziemy z tą ciężarówką po kolejny sprzęcior. I przywozimy tutaj kolejny sprzęcior i jedziemy. I ten sprzęcior oczywiście walniemy sobie na tą ciężarówkę, bo no jak pojedziemy drogą asfaltową, no to przecież nie będziemy jechać tamtym pojazdem, tamtym sprzętem, bo tamten sprzęt będzie zbyt, że tak powiem, wolny. Dlatego też pojedziemy tamtą ciężarówką tym sprzętem. O cholera. Nie cierpię jeździć tą ciężarówką, bo ona jest zbyt wywrotna, naprawdę ona jest bardzo wywrotna. Tak czy siak, jesteśmy już na miejscu, wyhamowujemy i zaraz będziemy zakręcać, ale oczywiście idźmy najpierw zaparkować, znaczy wjechać na tą, tutaj na tą przyczepę do transportu, transportową. No tak jak myślałem, się myszką steruję tym czymś. Oczywiście my, żeby nie było... Aha. No tak. Ale to czekaj, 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 czekaj. To ja mogę bez najmniejszego problemu tutaj podjechać jeszcze, nie gadaj. No bez problemu tu możemy podjechać. To jakim cudem jest tak, że nie mogłem podjechać? Od razu oczywiście skręcamy wszystko i w ogóle. Zawracamy i jedziemy tą ciężarówką tam. Co będzie w następnym odcinku? Nie mam pojęcia. Następny odcinek będzie z Daily, czy co? Daily to będzie normalnie jeszcze jutro, ale następny odcinek będzie z Farminga 17. I co w tym farmingu będziemy 17 robić? Jeszcze tego nie wiem. Obstawiam, żebym chciałbym zająć się krowami, kupnem krów, transportem, znaczy transportem, tworzeniem zagrody krowom, kupnem krów i transportem krów. Więc jeśli by tak się udało, to tak zrobimy. Jeśli się nie uda, to trudno. To jest mój plan na jutro. A kiedy bym nagrał ten odcinek? Myślę, że tak samo dziś, tego samego dnia, co nagrywam tą Farminga 15.
W tym następnym odcinku z tej gry pewnie zobaczymy dopiero jakieś, nie wiem, trawę, koszenie albo coś. Słuchajcie, nie być może tego nie powiedziałem, ale czynności w farmingach będą się powtarzać, tylko co w tym jest takiego mech i ach? Ach jest to, że to będzie inna grafika, inne wszystko. Mech będzie to, że to będą te same czynności, co w farmingu na przykład 13 powtórzy się w farmingu 17. Wiem, że to jest mech, że na przykład będą sianokosy, ale spójrzcie na to z tej strony. Sianokosy w farmingu 13 nie są takie jak sianokosy w farmingu 17, więc sianokosy w farmingu 17 będą wyglądały troszkę inaczej jak w farmingu 13. Też to będzie tak samo sianokosy, ale to dojeżdżamy. Myślę, że możemy sobie tutaj stanąć bez najmniejszego problemu. Dobra, wyjdźmy z ciężarówki. Zjedźmy. Przejedźmy sobie tutaj. I od razu bez problemu. Albo czekajcie, tutaj sobie podjedźmy. W każdym bądź razie nie wiem, gdzie to podjechać, bo najpierw to ja muszę 8 metrów. No nie, ale i co ja odpieprzam tutaj, szczerze powiedziawszy. Ech.
Jedna, druga część. Od razu weźmy sobie, podjedźmy tutaj. Ok, jedno jest już do załadowania. Teraz podjedźmy sobie tutaj, cofnijmy się. I podjedźmy sobie z boku, tak. Dobra, mój plan jest taki, skoro nie wiem jak rozchylić tego tam, żeby do łapacza tego drzewa, to po prostu wezmę sobie i będę tym ciągnikiem jeździł i tym ciągnikiem będę pracował po prostu. Trochę to będzie nienowoczesne, ale cóż. Skoro jest taka możliwość, tak można, to kto mi zabroni? Tylko też ten ciągnik, też pokaż to, że siłę masz. Bo jeśli nie będziesz miał siły, to po prostu wezmę sobie jakiś mocniejszy ciągnik. Też jesteś takim specjalnym nasowem, więc musisz sobie dawać radę. I ja wam oczywiście nie będę pokazał każdego załadowanego drzewa, bo ten odcinek to chyba z 2 godziny. Na pewno ja wam pokażę kilka załadowanych drzew, może jedno, dwa, może cztery. Czy ja wam, moim planem jest pokazanie wam kilku załadunków. I oczywiście to, że te kilka załadunków będzie, nie znaczy, że ja wam wszystkie pokażę, bo to by, tak jak mówię, to długo trwało wszystko. A mi nie zależy na tym, żeby ten odcinek trwał pół godziny, tylko żeby trwał tych 30 minut maksymalnie. Jest już 17 minut, ale z tego względu, że tam właśnie z 6 minut męczyłem, po prostu tam skrócę te 6 minut i po prostu można powiedzieć, że się nagrywa 17, 18 minut, to się nagrywa 12 minut odcinka już, więc tak powiem, więc spokojnie, nie przejmujcie się tym, że odcinek będzie jakiś nie wiadomo jak krótki, bo ja wam pokażę to, jak kupowałem, jak się męczyłem, tam z kilka minut. I wy tam się będziecie mogli zdziwić, dlaczego nie ma komentarza o cięciu. A ja właśnie wspomniałem później, więc też, no, Chociaż tak wy tego nie będziecie wiedzieć, że wspomniałem o tym później, no chyba że dojdziecie do tego momentu. Wtedy wiedzieć będziecie, ale jeśli nie dojdziecie, to wtedy wiedzieć nie będziecie. No ale ciągnik, no ja cię proszę, ja rozumiem, że ty jesteś Steierem, przyzwyczajony do mocniejszych ciągników, ale no bez jaj, żebym taki ciągnik mocny nie był w stanie sobie dać rady takimi rzeczami, no ja was proszę. Chociaż czekajcie, ja to... Dobra, no ale podjedź no fucking shit. Tak. I cyk. Podjechane, podjechane, teraz przejedźmy, podjedźmy koło tego tak. Podjedźmy tym troszkę do przodu, żeby nie przeszkadzało nam to w załadunku. No, Serio? Nie mogłem się ruszyć, troszkę to debilnie wygląda. Okej, podciągnijmy troszkę. O! No kurka. Ło, ho, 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 ho. O w mordę, co to było? Ależ mi teraz skomplikowało to wszystko, ja pitole. I go jedziemy do góry. Tym ciągnikiem, tym potężnym ciągnikiem. Przyciśnij gazu i jedź, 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 musisz tu wyjechać. Nie, ja nie widzę innej opcji niż twój wyjazd tutaj. No kurka. Udało mi się wziąć dwie rzeczy, ale go, go, do przodu, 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 do przodu. No cholera jasna.
No nie może tak być, no. No tak bym średnio powiedział. Może mi się uda dojechać z takim dziadostwem. Tam stoi, to może mi się uda dojechać. Dobrze by było. No nie wierzę to po prostu. No po prostu w to nie wierzę dosłownie. No nie mogę w to uwierzyć po prostu. 20 minut męczenia się z takim jednym dziadostwem. Ja też wam będę musiał przyciąć. Okej, i teraz jest tak. Ale teraz wam robię cięcie i zobaczymy się już niedługo. Tak, będę miał troszkę więcej załadowanego. Naładowałem trochę i wam powiem tak. Myślę, że to jest wystarczająco. Dlaczego? No nie zamierzam jakoś tutaj nie wiadomo co kupować, co sprzedawać. A według mnie to jest dobra rzecz. I teraz tak. Gdzie pojedziemy? Na pewno pojedziemy. Widzicie tutaj coś takiego? Takie pole numer 12. Pole numer 12, lewy, prawy górny róg. Pole numer 11, 12. Tam w lewym górnym rogu jest skład drewna i tam jedziemy. Tam jest taka rzeka, nie wiem jak to nazwać, takie jeziorko małe. Właśnie tam jedziemy tym razem. Więc co ja wam powiem, no zobaczycie troszkę tego, jak ja tutaj brałem i ładowałem drzewo, chociaż trzeba powiem wam tylko tyle, no troszkę długo mi to zajęło, tak czy siak. <gasps> O w mordę, no jak ja nie cierpię czegoś takiego. Bierzemy ten i dawaj gazu. Jak ja nie trawię normalnie czegoś takiego jak tutaj jest, czyli że ja jadę, mogę się wywalić i drzewo mi przy okazji całe lata po przyczepie. Tak mnie denerwuje.
Tak mnie to denerwuje, że się to w głowie nie mieści. No i widzicie, jak to lata drzewo po tym? Później się dziwić, że ja mogę mieć wypadek. Drzewo, jak to całe drzewo mi lata po przyczepie. Ciężarówka też nie jest czasem bardzo wywrotna. Bo tutaj to ja przyhamuję trochę, bo tutaj jest, można się bardzo łatwo wywalić na bok. I teraz mogę docisnąć gazu. Jesteśmy już przy składzie drewna. I gdzie pojedziemy? No przede wszystkim pojedziemy do tej rzeki tutaj, to sprzedać. Na czym będzie polegała ta sprzedaż w tej rzece? No to ja wam zaraz to wytłumaczę, jak to będzie polegać. Co się stanie, jak to sprzedamy. Znaczy, jeśli ktoś grał w Farminga 15, to wie, na czym będzie się jak to się będzie wyglądało jak sprzedaż. A jeśli ktoś nie grał, no to teraz się dowie, jak to wygląda. Ja przynajmniej w ten sposób robiłem kiedyś. Dzisiaj to już inaczej troszkę jest. Tak. I gaz. Najwyżej utopię tą ciężarówkę. I też naprawdę muszę wcisnąć ten gaz do tyłu, bo inaczej nie wyjadę. Uhuhuhuhu. Widzicie? Tak wjeżdżałem. Tak się wjeżdżało. Jak się sprzedało, to się wtedy wyjeżdżało. O. I to już nagle 27 minut. Oczywiście cięcia będą, żeby nie było i no w tym materiale to już by było na tyle, więc dzięki za obejrzenie do kolejnego odcinka, do jutrzejszego. Cześć.